Witajcie na YouTubie, DymarTubie. To druga część mojego vloga z Arnold Classic, gdzie zobaczycie, jak poszłem na tych zawodach i to, co robiłem po nich. <laughs> Także, no co, lecimy! Także tak, wstaliśmy około około 6, żeby ogarnąć wszystkie tematy, ja około 7. Noc była całkiem ok, choć trochę gorąco. I teraz co? Pierwszy posiłek, największy tak naprawdę, potem już będzie bardzo malutko do samej sceny. Mamy tu kawkę, 4 tosty z małym serem, po jajku sadzonym, delikatnie soli i to tyle. I tak naprawdę już do samej sceny będzie może jeszcze jeden posiłek i tyle. Także delektuję się tym. No i co? I jedziemy. To dla Kini. I drugie dla Kini. <laughs> Dobra, warstwa bronzera pomalowana, teraz zrobimy z Kinią make-up. Szykujemy się na scenę, także no ostatnie szlify. Jedziemy. Po warstwie bronzera, jeszcze bez pompy.
Ale cię obrzeliło już. Coś jeszcze jesz?
Może chipsy jakieś. Okej, no to teraz pora się z czymś rozliczyć. Jak widzicie, bronzer był już gotowy, makijaż tak samo. Także co? Tak zwany showtime. Te zawody były dla mnie naprawdę ciężkie. Były to moje pierwsze zawody europejskie, pierwsze zawody międzynarodowe, gdzie spotkałem się z chłopakami z całego świata. Było to dla mnie coś naprawdę wielkiego. Tak naprawdę nie spodziewałem się takiego poziomu, nie spodziewałem się, jak to wygląda. Chciałem tak dobrze wyjść na tych zawodach, chciałem, żeby to wyglądało wszystko tak idealnie, że na backstage'u przed samym wyjściem na scenę rozpocząłem tak zwany pumping, czyli pompowanie, żeby te mięśnie jeszcze bardziej były uwidocznione. I zrobiłem to tak mocno, że cały ten bronzer, cały ten makijaż, który był na mnie, zaczął po prostu ciec.
Tu od razu podziękowania dla mojego kolegi ze sceny Sandro i jego taty, którzy pomagali mi ten bronzer, ten pot, tą wodę całą z siebie zmywać, żebym jakokolwiek wyglądał. I jak widzicie, na scenie wyglądało to tak, no tak jak wyglądało. To raz. A druga sprawa, moje pozowanie. Okej, nigdy nie byłem jakimś tam w tym jakimś mistrzem, w tym pozowaniu, ale to jak pozowałem na tych zawodach, o, tak to najwyżej mogę się zasłonić. No pozowałem tragicznie, nie ma co mówić. Ale co ciekawe, dla sędziów chyba nie wypadło na początku to tak źle. Po takim pierwszym porównaniu, w którym wchodziliśmy sobie szóstkami, co tam jeszcze nic to nie znaczyło, potem był wybierany tak zwany first call-out. Pierwszy call-out, gdzie no wychodzi taka finałowa czwórka, piątka, szóstka, w zależności od zawodów. Na tych zawodach akurat była finałowa czwórka. 4 osoby wchodziliśmy do call-outu. No i ja się w tej czwórce znalazłem. Także wow, po takich jakby niesnaskach, po czymś, co tak mi nie szło, czyli i słabo pozowałem, i ciekłem. No czułem się naprawdę niekomfortowo. Serio, znalazłem się w czwórce. Wow. Także wow, no byłem w tej czwórce. No napędziło mnie to trochę, nie powiem. Zszedłem ze sceny, no i zacząłem poprawiać i cały ten bronzer, i trochę te pozowanie. Chciałem poprawić wszystko, nie? Znowu za bardzo chciałem, tak się podnieciłem, że wow, fajnie poszło. No i okej. Wyjście finałowe. Top 6. Zaczęliśmy pozować w pozach obowiązkowych. Teraz jak na to patrzę, jak widzicie te zdjęcia, no pozy tragiczne, no totalnie chowałem wszystkie swoje atuty. No i ostatecznie skończyłem na piątym miejscu. Piąte miejsce na Arnold Classic w moich pierwszych zawodach międzynarodowych. Co mogę powiedzieć? Szczerze, po czasie wow. A w tamtym czasie moja największa porażka. Dlaczego? No, dlatego, że w Polsce wygrywałem praktycznie wszystkie zawody. Był to mój rok debiutancki i tak naprawdę jak gdzieś już przegrywałem, gdzie byłem drugi, to przegrywałem tylko z moim kolegą Sandro, który wygrał ten Arnold Classic. Także no, myślę, że postawiłem poprzeczkę sobie po prostu wysoko. A tutaj piąte miejsce. I w tamtym czasie mówię, gościu, wracaj do Polski. <laughs> No. Ale wiecie co? Po tamtym czasie, jak już wróciłem na spokojnie i z tym wszystkim się rozliczyłem, Słuchajcie, to był mój rok debiutancki. Chłopacy, którzy stali ze mną na scenie, byli tam już raz, dwa, niektórzy trzy razy. Startowali w zawodach, mieli po 20, po 30 wyjść. To było moje bodajże, nie wiem, czwarte, piąte wyjście na międzynarodowych zawodach na Arnold Classic. Arnold Classic to są naprawdę zawody wysokiej rangi. Także te piąte miejsce, szczerze wam powiem po czasie, ja jestem zadowolony. I wiecie co? Tak naprawdę teraz to może brzmieć jak tam jakieś tłumaczenie się i tak dalej. Nie, żebyście wiedzieli, ja sam po prostu muszę się rozliczyć ze sobą. Bo wiem, że to nie była ani wina, nie wiem, sędziów, ani wina kogokolwiek. To była tylko i wyłącznie moja wina, bo słabo pozowałem, na pewno nie zadziałałem dobrze z tym bronzerem. Myślę, że forma była naprawdę spoko. Tego chyba zarzucić sobie nie mogę. Także, no co, fajna impreza, fajnie, że tam byłem. Napędza mnie to do dalszej pracy i mam nadzieję, i może w przyszłym roku tam wrócę, a może i w tym roku. I mam nadzieję, że pokażę, że mogę być wyżej. No nic. Dziękuję Wam i obejrzyjcie, co działo się dalej.
What it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day.
Mały posiłeczek, żeby trochę sobie osłodzić, ale o wszystkim więcej powiem już potem na spokojnie. Teraz jem. Bo ogólnie całe podsumowanie zawodów nagramy później.
Nagramy później.
A teraz spędzamy po prostu czas na spacerkach, kaweczce, jedzonku. Także korzystamy z takiego życia w pięknej Andaluzji.
6 a.m. and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right. In the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the
Chcemy pokazać coś niesamowitego. Jesteśmy w Five Guysie. To jest taka amerykańska burgerownia i co jest niesamowite, u nas tego w Polsce nie ma. Spójrzcie, jest tyle rodzajów do picia i co na przykład jest fajnego. Na przykład wybieracie sobie kolę zero, nie macie tylko coli zero, tylko macie kolę zero taką, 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 taką. I to się dzieje w każdym napoju. Na przykład bierzecie sobie Sprite'a, Sprite'a zero i znowu macie wszystkie rodzaje do picia. Także myślę, że tych napoi jest, nie wiem, około 30. No coś niesamowitego. Także mega sztos. To lejemy.
Weźmy melon. Melo, coś tam.
O, muszę wybierać.
Już, wystarczy.
Mega! Gryzę.
Który to już burger?
Drugi.
Pokażesz go?
Ostatni. Obiecuję.
Sprawdzimy, czy jest lepszy od wczorajszego.
Lepsza wersja Big Maca, bym powiedział. Zajebisty. Potem sobie wszystko omówimy. Chcę tylko pokazać wam, jak wyglądam dzień po. Czy lepsza forma, czy gorsza, sami ocenicie. Także, no co, lecimy.
Squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.
A weź jeszcze zrób moją ulubioną pozycję.
Znaczy? Jaką?
To, no.
6 a.m. and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right. In the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time. I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play.
Ogólnie totalnie przypadkowo trafiliśmy na corridę. To takie hiszpański evencik, pewnie kojarzycie, o co chodzi, byki, te sprawy. Także no, zobaczymy coś na żywo, myślę, naprawdę fajnego. Mega się jaram. Zaraz podobno mają tu wprowadzać byki obok nas, także czekamy. Duże zwierzęta. <laughs> Także zobaczymy. Grywaj, wiesz, nawet potem wybierzemy jakieś przebitki, nie? Ogólnie spoko, tradycja, Hiszpania, fajnie, fajnie, ale szczerze Jak ktoś będzie, to nie polecamy. Po pierwsze, 6 byków, wszystko wyglądało tak samo.
Znaczy byliśmy na 4.
No, po 4 już poszliśmy, bo już nie chcieliśmy oglądać kolejnej. Po drugie, niehumanitarne. Te byki totalnie bez szans. Wygląda to bardzo źle, dużo krwi, wszystkiego. I szczerze, po trzecie, po prostu nuda, bo ten byk, no wiadomo, nie jest zwrotny, to duże zwierzę i tak naprawdę on tylko stara się w niego wjechać, nie może w niego wjechać i to tak wygląda, że taka zabawa w kotka i myszkę. No i po prostu szkoda tego byka, bo tyle razy ile on oberwał, to jest no coś przykrego. Także nie polecamy, ale warto być, ewentualnie zobaczyć, wiedzieć, co tam się działo, nie? Ale szczerze, drugi raz bym tam nie poszedł. A ty, co uważasz?
Też mi się nie podobało.
Także chyba już wszystko jasne. Jaka modelka!
6 a.m. and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the AM, that's my only friend.
Ostatni hiszpański posiłek.
No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till
A, jak menele na dworcu <laughs> centralnym.